Park Południowy, niedziela, dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące czternastego roku. Wybraliśmy się do Parku Południowego, ale troszeczkę kaprysi pogoda, lekki, taki, taki nieśmiały deszczyk, ale paprze. A tu nasz trznadelek schował się z nami i teraz sobie ładnie pałaszuje bułeczkę, taką, którą mu przyprojektowała babcia. Tak, oczywiście, że tak. Ha, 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 ha. Tu mamesia się też czymś tam posila. Babcia też produkuje się swoimi wyrobami. No jednym słowem, no tak staramy się spędzić to popołudnie. Mało, mało tutaj zwiedzających czy, czy, czy chętnych jakiegoś takiego tutaj, takiego przebywania w parku, ponieważ, no jak powiedziałem, niespecjalna pogoda. Nie jest najgorsza, ale, ale tak troszeczkę paprze. Tak troszkę paprze.
Dobra bułeczka.
Bam, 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 bim, bam, bam, bam. Ha, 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 ha. Ale ładnie Wiktorek zajada. Jak ładnie zajada Wiktorek. Ale fajnie. Ale fajnie Wiktorek zajada. <laughs> Bim, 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 bom, bom, bim, bom, bom, bom. Ram, bam, bam, bim, bom, bom, bim, bom, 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 bom.